Jak mieć spokojną i udaną medytację? dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, że to jest problem w medytacji. Zwróć uwagę, z jakimi intencjami zasiadasz do medytacji. Czy chcesz się uspokoić, czy chcesz, żeby Twoja medytacja wyglądała w jakiś określony spokój, czy chciałbyś się może zrelaksować? I teraz Cię zaskoczę, te intencje nie są właściwe, będą powodowały tylko więcej napięcia. Jeśli naprawdę chcesz mieć udaną medytację i poczuć mega spokój, to nie próbuj go poczuć. Dlaczego? Bo spokój masz już w sobie i nie musisz się do niego dostawać, wystarczy się jedynie dostroić. Te wszystkie myśli i intencje, które mówią, że musisz coś osiągnąć, że musisz się uspokoić, że musisz się zrelaksować, są tak naprawdę przeszkodą, bo spokój już czeka na ciebie. Wystarczy odpuścić dostawanie się do tego spokoju. Ale właśnie to sprawia, że praktyka medytacji jest taka trudna, bo musimy to zauważyć, a potem to zostawić. Kiedy już zobaczysz te intencje, to po prostu zwróć się w kierunku tych intencji, rozluźnij.